Siemanko, witajcie serdecznie. Dzisiejszy odcinek jest na temat tutaj pojedynków. Stoczyłem kilka pojedynków. Ja tutaj w głównej mierze używałem sobie Aleksandra i Songa. Dwóch dowódców właśnie tak z damage'em. Zawsze wnioskuję, że po prostu dwóch takich dowódców z damage'em na pewno jest lepszych niż na duela, niż po prostu tutaj tank. Tutaj bije się z Karolem Młotem i Aleksandrem. Jak widzicie, tutaj wygrałem tego duela. Zaraz zobaczymy sobie raport. No tutaj w głównej mierze też musiałem przyspieszyć, bo strasznie długo te duele trwały, bo to były po 200 tysięcy. Jak widzicie, 8 tysięcy rannych, 8800 do 25 tysięcy, to jest 100, sorry, to jest 150 tysięcy. Jak widzicie, tutaj w głównej mierze ten Karol Młot na pewno byłby lepszy, jak miał 5, 5, 1, 1. No i tutaj bardzo słaby Aleksander. I jak widzicie, tutaj w głównej mierze kolega miał itemy pod atak piechoty, tak? Ja w zupełności, ja mam drugą stronę, czyli ja mam atak, ja mam obrona i punkty zdrowia. Drugi duel 80 tysięcy, jak widzicie, tutaj dość szybko go zjadłem, dlatego na pewno na KVK nie opłaca się wychodzić słabym dowódcą, słabym ekwipunkiem, dlatego jak tutaj widzicie, praktycznie ja tutaj, zaraz zobaczymy raport, także pokażę, jak to wyglądało. 4000 do 18 tysięcy, znowu duża liczba, no ale Aleksander na poziomie 44, bardzo słabe tutaj bonusy do ataku obrony i PZ piechoty, więc on też ma, tak jakby też poskutkowało tym, że duże, duże straty, więc na pewno takimi dowódcami się nie opłaca bez ekwipunku wychodzić na KVK. Tutaj kolejny duel, Ryszard Etelfleta, tak jak mówiłem wcześniej, na pewno tutaj na takiego dowódcę opłaca się wziąć dwóch dowódców z damage'em, żeby tak zrobieniem obrażeń, żeby po prostu przebić ten jego heal. Dodatkowo Aleksander ma osłabienie tutaj leczenia. Ja też jakoś nie mam tego Aleksandra dobrze rozwiniętego z Isongiem, aczkolwiek na pewno będę nad tym pracować. Jak widzicie, tutaj wygrywam gdzieś tego duela. Jak widzicie, też mam po prostu większy damage niż praktycznie tutaj Ryszard leczy, także ten Ryszard praktycznie nic nie robi oprócz tego, że leczy. Nie ma damage'u, więc tak jak mówię, no, na Ryszarda na pewno tutaj opłaca się brać dwie postacie dwóch dowódców, którzy po prostu biją jakiś damage. Także zobaczymy sobie raport. 13 tysięcy rannych do 38 tysięcy rannych, 200 tysięcy na 200 tysięcy. Zobaczymy teraz wzmocnienia jednostek. Jak widzicie, tutaj właśnie 5, 5, 1, 1 Ryszard, Etfeta na biegłości, atak piechoty 88 do 76. No i tutaj właśnie, jak widzicie, znowu gdzieś tam ten atak, itemy z atakiem, obrona gdzieś tam znowu i moje PZ są dużo większe niż przeciwnika. Także no Bardzo fajny duel, jak dla mnie, tak, oczywiście. Kolejny duel tutaj znowu Ryszard Etelfleta, ja znowu Aleksander Isong. Tak jak mówię, no na pewno na duel, jeśli chodzi o taką kompozycję, na pewno byłby lepszy Aleksander Ryszard, ponieważ no jak dla mnie to Aleksander to jest taka ulepszona wersja Karola Mota, w sensie takim, że też ma właśnie tarczę 1200, do tego ma dodatkowo spory damage skilla, także to jest właśnie duży plus, więc z Ryszardem na pewno na duela byłby no, nieśmiertelny, że tak powiem. Przynajmniej w tym etapie do KVK3 na pewno, bo później wiadomo, że będą lepsi dowódcy. No, także jak widzicie, znowu tutaj gdzieś wygrywam, a <coughs> druga sprawa jest taka, że gdzieś przez ten damage on szybciej traci wojsko, przez co właśnie i Etelfleta zadaje mniejszy damage i Ryszard się mniej leczy, więc także to jest też duży, duży plus, tak. Więc zaraz zobaczymy sobie raport. Tutaj 1500 ze skilla, Aleksander zadał wygrany pojedynek. Także jak widzicie, 19 tysięcy rannych do 38 tysięcy rannych. Ryszard uleczył prawie 80 tysięcy jednostek, więc to jest bardzo dużo, praktycznie połowę wzmocnienia jednostek. Tutaj akurat się dużo nie różnią, no dużo większy atak, bo 87% do 76%, Ryszard 5, 5, 5, 1, więc też bardzo dobrze. Etelfleta na biegłości, obrona prawie taka sama, PC troszkę mniejsze. Tutaj kolejny, ostatni dzisiaj pojedynek, żeby też pokazać różnicę, że się bije tutaj na kolegę, który ma 40 milionów mocy. Posiada on Aleksandra i Songa na biegłości. Ja tutaj mam Aleksandra 5, 5, 4, 2 i Songa 5, 1, 1, więc no gdzieś słabo mam tego Isonga. No pasowałoby tutaj chociaż troszkę w niego zainwestować. Mam nadzieję, że w przyszłości uda się w niego zainwestować, żeby sobie tą parę gdzieś tam ulepszyć. Jak widzicie, no duża różnica w damage'u, jakby powiedzieć to ze skilla, bo praktycznie połowę więcej bije mi tutaj przeciwnik niż ja jemu, więc co skutkuje tym, że moja siła zostaje redukowana coraz <clears throat> no, szybciej zostaje redukowana, więc co za tym idzie, jeszcze mniej bije. Także no to jest na pewno duża różnica w dowódcach. Jak widzicie, no co to powiedzieć, ja 1200 ze skilla, on 2800, więc to jest duża, bardzo, bardzo duża różnica. Zaraz zobaczymy sobie raport, jak to wyglądało w raporcie.
Aczkolwiek no duża różnica w kwestii dowódców, tak. Gdzieś połowę HP mu zbiłem, no nawet niecałą, 35 tysięcy do 13 tysięcy, więc to jest duża różnica. W ciężko rannych, jak widzicie, troszkę mam ataku więcej, obrony mam gdzieś 15% mniej niż tutaj kolega i PZ mam 3% mniej. Aleksander na biegłości tak samo i Song, więc tak to wyglądało. Jeśli odcinek się podobał, także zostawcie łapkę. Pozdrawiam, na razie.